Dobry, witam.
Dobry. Tu stoimy, rozumiem, tak?
Tak, tak, tu jest ostrawcze, mówię, na razie jedziemy zgodnie z rozkładem, jak się daje. O dziewiątej trzydzieści rusza sześćset jeden, ona też stąd startuje, więc ewentualnie wtedy będziemy coś tam przyspieszać, opóźniać, bo ona ma e, większy takt.
Mhm.
Więc tutaj jest sześćset dziesięć co cztery minuty, to najwyżej, żeby było miejsce dla niej, to trzeba będzie może trochę wcześniej, ale to już my będziemy e, na bieżąco, tak.
No. Na bieżąco, na bieżąco, dobra.
Na razie mówię zgodnie z rozkładem, jak, jak chyba, że się zacznie dziać, mówię tam około jedenasta, dwunasta, no to wtedy trzeba będzie najwyżej coś zmieniać, ale to...
Dobra, dobra. No ja tu, ja tu pierwszy rok w ogóle na, na ten, na tych, yy, na tych specjalnych, na tych, tych, tych.
Aha. Specjalnej?
Cmentarnych, także jeszcze, <laughs> jeszcze nie, nie wiem, co tu może się dziać.
No tak, ale powiem tak, w tym roku wygląda, że jest spokojniej. Że jednak te...
A, spokojnie. Bo w zeszłym roku nie nie, w zeszłym roku było, dwa lata temu nie było, nie?
Dwa lata...
No, dwa lata temu.
Yy... Tak, dwa lata nie było, dokładnie.
Dwa lata temu nie było.
Odwołali. No to widać nawet po tych, po punktach, że tak mało tych z kwiatami, ze zniczami to nigdy nie było. Że tu było zawsze do końca.
Aha, że, że mniej jest nawet tych punktów z kwiatami.
Tak, że ewidentnie widzą, że czuli, że ludzi no nie będą kupować po prostu, nie będzie tyle. No czasy są jakie, jakie są.
A, a ciekawe jak z tymi cenami jest, nie? Bo na przykład opowiadali, że w tym rynku jakaś promocja na Osowej, niby, a byli i się okazało, że drożej niż przy cmentarzu.
A? No. Marketing.
No. W detalu pewnie, nie? No bo w hurcie na pewno mają więcej. Znaczy taniej.
pięćdziesiąt pięć to dziewięćdziesiąt dziewiąta dwadzieścia sześć, sześć jeden i ona będzie co dziesięć minut.
Ej, ej,
Więc pewnie się jakoś tam strzeli między, ale dobra, to już.
dziesięć.
Jak będzie, to się będziemy martwić.
No nie, no to na bieżąco, nie? Jak będzie, dużo ludzi będzie, to wiadomo, że...
Bo cztery minuty też zawsze ewentualnie, bo jest jak pan szybciej pojedzie o minutę, dwie, no to można przez chwilę tam z minutę postać na, na tamtym.
No, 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 no. A ta przystanek początkowy jest generalnie tam na tym prawoskręcie, dobra.
Przystanek jest w zatoce, na tym prawoskręcie. Bo tam są właśnie sześćset jeden i tylko sześćset dziesięć, to jest dla was jakby przystanek. Więc w tym momencie jak wy tam stoicie, a z tyłu was nikt, druga sześćset nie ten, no to można stać, bo nie, nie ma blokady wtedy.
Aha, aha, tam z przodu, nie? To, tu gdzie, gdzie dwa dwa siedem się zatrzymał, to jest dla...
Nie, nie, niżej, na prawoskręcie. Tam, tam.
Aha, to jest, to jest dla, dla tych linii, które jadą, yy, nie są cmentarne.
Tak, ty, yy, znaczy nie, tu jest dla wszystkich, dobry. Wszystkie autobusy liniowe tam przy tej białej tablicy odjeżdżają. sześćdziesiąt metrów niżej, tak.
A na Srebrzysko?
Na Srebrzysko albo z tymi zwykłymi, albo linia specjalna będzie za minutę, dwie odjeżdżać, właśnie ta, ale to jeszcze niżej wtedy.
Cześć.
Cześć.
Nie. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Teraz się zaczęło. I dupa.